Cześć, Jacek z tej strony. Dzisiaj mam dla Was prezentację, recenzję, przedstawienie e, torby z nowej serii firmy Tenba. Jest to seria Cineluxe. Cineluxe, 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 jak to e, lubi. Jest to mm, seria przeznaczona, powiedzmy, że dla filmowców. Natomiast tutaj fotografowie oczywiście też znajdą coś dla siebie, jeżeli szukacie bardzo wyjątkowej, nietypowej torby. Dlatego, że jest nietypowa, bo ma y, inny design niż standardowe plecaki, torby, walizki. I dokładnie plecaki, torby, walizki to jest to, co ta linia w sobie zawiera, dlatego że one mają mm, bardzo spójny design, jeśli chodzi o pewną rzecz, o którą, y, którą zaraz Wam pokażę. Natomiast te, każdy produkt ma swoją taką jakby, znaczy każdy produkt. E, tutaj mamy różne tak jakby klasy produktów. Tutaj mamy wersję shoulder, czyli torba na ramię. E, tutaj mamy wersję roller, czyli może być również walizką, co Wam zaraz pokażę. I to jest standardowa wersja, powiedzmy bez nazwy, która może być jednocześnie plecakiem. Natomiast co je wyróżnia, to przede wszystkim lekarski design, czyli torby są otwierane od góry takimi dwiema klapami. I one są na bardzo fajnym takim mechanizmie, który bardzo fajnie, solidnie chodzi i otwiera nam się cała torba od razu. Mamy dostęp do naszego sprzętu i przestrzeń, jaką tutaj mamy, to jest po prostu wszystko widoczne od razu i możemy od razu wszystko brać. I te torby są też bardzo przemyślane, bo to nie chodzi tylko o ten tutaj aspekt lekarskości. Każdy, <laughs> każda z tych toreb ma ten taki otwór wielki właśnie z góry. Natomiast to, jak są zaprojektowane i to, co powiedzmy dają w środku, to jest bardzo ciekawe. Otworzę jeszcze raz. Zamki są oczywiście dwustronne, czyli mamy dwa zamki. Możemy zapiąć je na środku, możemy przez całą długość przeciągnąć. Ja wolę czasem przez całą długą przeciągać, długość przeciągać. I są z takim, z pętelką, z gumowaną taką rączką, także pętelka się nie chowa, że ciężko palec tam włożyć. Od razu palec możemy bardzo fajnie włożyć w pętlę, otworzyć. Musimy otworzyć do końca cały zamek, żeby nam się torba ładnie otworzyła. Ta torba to jest średni, powiedzmy, rozmiar. Każda z tych toreb ma też swoje jakieś takie większe rozmiary, mniejsze. Powiedzmy taka torba mała na ramię potrafi te, po, posiada nie dość, że kilka rozmiarów, to jeszcze wersję high top, czyli jest po prostu wyższa. Ta chyba też. W każdym razie w środku to z takich ciekawszych rzeczy, co mamy, to na przykład chociażby taki po prostu rzep, który przytwierdzamy do podłogi torby i łapiemy na przykład nasz sprzęt mm, opaską, żeby nam się nie ruszał w torbie. Czyli jak sobie przytwierdzimy, o tutaj nam mi się wyciągnęło, do dołu i, w, i wsadzamy tam jakiś sprzęt, to możemy go również zabezpieczyć taką opaską, dlatego że te torby, tak jak mówiłem, są z serii Cine, czyli Cine, czyli powiedzmy bardziej filmowej i też na przykład w środku jest taka na rzep poduszeczka, która jest e, do oparcia obiektywu złożonej kamery. Bo chodzi o to, że jeżeli mamy mm, jakiś plan filmowy i mamy po prostu duży rig zmontowany na całej klatce, na szynach, ze wszystkim i mamy obiektyw podczepiony, no to powiedzmy taką kamerę możemy włożyć do takiej torby, oprzeć obiektyw na tej poduszeczce i jeszcze przypiąć kamerę naszą, żeby się nam nie, żeby nam tutaj nie latała. Także to jest bardzo fajne. Z takich dodatkowych jeszcze innych rzeczy, no to mamy na przykład taki divider, <laughs> czyli ściankę, którą możemy formować. Także możemy sobie zabezpieczyć tutaj nawet pod kształt obiektywu. To wszystko oczywiście jest na rzepy. Wiem, że audio tutaj będzie szalało z tymi rzepami. Wszystko jest na rzepy, także możemy to sobie mm, odpowiednio dopasowywać. Dodatkowo mamy jeszcze takie też mniejsze, tak jakby przegródki, że możemy coś schować od góry i mamy klapkę na rzep, także to jest też całkiem fajnie tutaj wszystko zrobione, że takie mamy różne miejsca, które możemy sobie coś pochować, takie mniejsze, na przykład obiektywy tutaj, ok, body e, osobne i też właśnie zmontowaną kamerę. E, dodatkowo tutaj jeszcze, o mi się e, ten jest szczepione, mamy taki zestaw e, akcesoriów i tutaj na przykład w tym chyba nie otwierałem tego, zobaczę w tej dużej torbie. O, tutaj to wyciągałem. E, mamy takie na przykład pokrowce. E, są to pokrowce, tam bodajże chyba dwadzieścia cali czy coś takiego, które po prostu są taką pianką i mają cztery rzepy. Możemy złożyć to jak taką jakąś kopertę, trzy rzepy, przepraszam. Trzy czy cztery, nie, cztery, bo tutaj na każdym rogu jest. I możemy coś tutaj po prostu włożyć, cokolwiek, obiektyw, coś takiego. Możemy to na szybko jakoś e, zamknąć, nawet nie tak jak było tutaj teraz w kwadrat złożone w kopertę, tylko inaczej. Otulić coś po prostu na miękko i wrzucić do torby bardziej luzem, jeżeli chcemy. Możemy nawet tablet mm, tym tutaj przyczepić, bodajże dziesięciocalowy, wydaje mi się, żeby się tak e, złapał, bo torby te nie mają na przykład takiej kieszeni na laptopa czy tablet, także to jest jedna z te, jeden z takich minusów, gdzie na przykład dla fotografa, mm, który ma taki cały sprzęt ze sobą, e, to plecak zwykły na przykład z przegrodą na, na laptopa byłby lepszy. To te torby mają bardziej specyficzne zastosowanie. Właśnie polega to, polega to bardziej na tym, że możemy sprzęt wkładać od góry taki gotowy, złożony, na przykład na szybko otwieramy, tylko wkładamy body z obiektywem, idziemy dalej, tak?
E, takie te rękawy, czy jak to tam nazwać, takie pokrowce. Mamy dwa w zestawie, plus tutaj jest na, <laughs> na przyczepiona, ja to będę musiał odesłać, także nie chcę urywać. Mamy taką y, saszetkę miękką, w środku jest wyściełana takim bardziej poliestrem, z zewnątrz jest miękka i tutaj możemy włożyć jakieś cieńsze rzeczy i po prostu też rzucić do torby. E, możemy oczywiście sobie przegrodę zaprogramować do tego, żeby była na takie pierdoły, ale też możemy to jakoś tak położyć w miarę luźno, żeby się nam nie, mm, po prostu nie obijało z zewnątrz, ale tam gdzieś luzem sobie nawet latało. Także e, też to powiedzmy możemy takie sobie tutaj przegrody zrobić. I też mamy oczywiście małą e, torbę, też ją otworzę, otwiera się tak samo, ta dodatkowo ma pasek na ramię. E, nie ma aż tylu tych dodatkowych akcesoriów, natomiast muszę tutaj wyciągnąć, jest jeden ten pokrowiec, nie ma y, trzech, czyli nie ma dwóch pokrowców i saszetki, jest jeden pokrowiec, ale fajne jest też to, że ten pokrowiec tam jest e, chociaż jeden w każdej torbie. Tutaj oczywiście mniej przegródek, ale e, w podobnym powiedzmy zamyśle, że są takie przegródki, że z góry można coś wsadzać. E, są też te sztywniejsze, które można formować, także mm, cały koncept jest w każdym modelu zaimplementowany, natomiast oczywiście z różnym skutkiem, jeżeli chodzi o wielkość torby, bo, bo w małej torbie możemy mniej po prostu schować. Także tutaj w środku znajdziemy podobne rzeczy, ale oczywiście w mniejszych, większych <laughs> ilościach. Także sama torba, jak ją otworzymy, to tak się w środku prezentuje. Natomiast z zewnątrz oczywiście te torby też mają swoje jakieś tam przegrody, różne wady, zalety. Bo jedną wadę taką śmieszną, znaczy czy, czy to jest ogromna wada, nie wiem. Natomiast te torby czasami mają tutaj, nie, ta akurat nie ma, natomiast ta ma z dwóch stron zamek, również tutaj kieszeń taką, o, tam można sobie jakieś pierdoły wrzucić. Każda z tych toreb też ma jakąś taką większą kieszeń po tej stronie szerokiej, także tutaj możemy sobie otworzyć taką kieszeń i tutaj mamy bardzo dużo rzeczy typu, może z tej otworzę, bo ta jest trochę większa, może będzie to jakoś widać. Jest to taka kieszeń na karty pamięci z przegródkami. Nie, ta nie ma? Z drugiej strony. Widzicie, bo tamta ma jeszcze pasek, tak. Ta ma tutaj na karty pamięci przegródki, też na rzepy, wszystko takie kieszonki, także jeżeli chodzi o chowanie rzeczy, to jest tutaj bardzo dużo miejsca w tych torbach, nawet z zewnątrz. Natomiast to, co chciałem powiedzieć, to te boczne przegrody, te takie szczytowe, bym powiedział, One są dostępne tylko i wyłącznie po otwarciu torby, dlatego że teraz tego zamka nie przesuniemy do końca i nie włożymy sobie, nie, nie otworzymy tej, tor- tego, tej przegrody do końca, nie włożymy większej rzeczy na szerokość przegrody, dlatego że po prostu ten mechanizm, a on jest metalowy chyba w środku, bo jest bardzo, bardzo sztywny, ten mechanizm tutaj blokuje nam te przegrody, co może być też powiedzmy plusem, jeżeli chodzi na przykład o podróż, bo możemy sobie tam schować paszport i musimy wtedy torbę otworzyć, żeby się tam dostać, także łatwo nam nikt tego nie ukradnie, powiedzmy, ale jeżeli chodzi o szybki dostęp, no to wtedy to jest minus, dlatego że musimy otwierać całą torbę, żeby to, żeby się tam dostać, a nie możemy otworzyć torby bez otwierania całego zamka, też w sensie tego mechanizmu nie możemy otworzyć, także to jest chyba jasne, dlatego dla szybkiego dostępu są takie na przykład właśnie tutaj przegrody. I teraz to łączy te wszystkie torby, a co je różni jeszcze oprócz samego rozmiaru? Na przykład ta torba shoulder, czyli torba na ramię, ma przede wszystkim dwie tutaj pętle na pasek na ramię i dodatkowo, jeżeli chcemy, to możemy ją postawić na jakiejś walizce z rączką. Także tutaj mamy mm, taką podręczną, podróżną, fajną torbę. Ta torba to jest torba roller, czyli jak sama wskaz- nazwa wskazuje, ma kółka i to już też pewnie tutaj widzieliście, jak nią ruszałem. Ma kółka i widzicie je też od tamtej strony. E, dosyć fajne, duże, wygodne, ciche, także bardzo, bardzo tutaj fajna rzecz. Zapnę sobie tę torbę. I oczywiście skoro ma kółka, to ma też, no, ma też rączkę, tak? A skoro ma rączkę, to możemy tę torbę tutaj, o, zjedzie mi wszystko i zaraz pyk, cyk, dobra. <laughs> Telezakupy mango. E, udało się, udało się. Także mamy rollera, mamy shouldera i to możemy sobie oczywiście za sobą ciągnąć. Będzie się trzymać, nie, przy, nie przewali się, bo za, boję się, że zaraz będzie straszny huk w studio. E, to możemy ze sobą ciągnąć. Oczywiście to wszystko jest tutaj mm, jako bagaż podręczny wymiarowo zgodne z, ze standardami. A dużą torbę, co możemy z dużą torbą zrobić? Dużą torbę możemy założyć na plecy. Tutaj oczywiście mamy e, piersiowy, uprząż piersiową, uprząż tak. I mamy też biodrowy pas, także jest to bardzo wygodny plecak, jeżeli o to chodzi. Mam, on jest dosyć duży. Oczywiście wiadomo, jest to cegła. Jeżeli podróżujemy z tym i przechodzimy między ludźmi, to musimy uważać, nie jest to taki dyskretny plecak, jest to jednak cegła.
E, tutaj, jeżeli chodzi o tył, to jest bardzo fajnie tutaj miękko wy, e, wyściółany i mamy też taki duży rzep na samym dole. Możliwe, że możemy tam sobie coś też przypiąć. Tego nie sprawdzałem dokładnie, co tam by weszło. Nie wiem, ja bym tam statyw pewnie dziabnął, ale na plecach później bym musiał to nosić. W każdym razie, dobra, nie hałasuj już. Ta największa torba, możemy ją zarzucić na plecy i możemy ją wygodnie przenieść na plecach. Wtedy, nie wiem, jeżeli podróżujemy bagaż nadany, to możemy na pewno jako podręczny sobie wnieść na pokład, jeżeli podróżujemy. Oczywiście, jeżeli nie podróżujemy, a potrzebujemy takich toreb, to też jest to fajna opcja. I oczywiście też duże przegrody. Tutaj akurat po bokach. Nie ma tutaj tej przegrody w tym dużym plecaku, tej takiej małej szczytowej, tak jak było w tych, dlatego że po prostu design tej torby jest trochę inny. Także, tak jak wspomniałem, bardzo dużo rzeczy łączy te torby, a są detale, które je po prostu dzieli, są pewne różnice. Także w małej torbie mamy tych, te przegródki tutaj dwie, w tym rollerze mamy jedną, w tej nie mamy żadnej, jeżeli chodzi o te szczytowe. Natomiast jeżeli chodzi o te boczne, to na przykład to tutaj mamy dwie, tutaj mamy dwie, tutaj mamy jedną, bo druga to jest pasek na uchwyt walizki i tak dalej, i tak dalej. Także są takie małe pierdółki, które, na które warto zwrócić uwagę. I oczywiście jeżeli chodzi o rozmiar i przeznaczenie tego, tutaj też te high topy, jeżeli są, no to oczywiście możemy więcej sprzętu tam włożyć. Także może jak na przykład mamy kamerę zmontowaną z całą klatką, cały rig, to i monitor u góry, to jeszcze i z rączką może, to może by się zło- włożył na przykład do takiego high topa cały rig z rączką też. Także to jest coś, co warto wziąć pod uwagę. Jeżeli chodzi o wykonanie, no to oczywiście topka, no tutaj chyba nie wiem, czy trzeba jakoś tłumaczyć specjalnie. Tutaj takie fajne na przykład akcenty, jak taka aluminiowa, tutaj jest taka super ta tenba aluminiowy, taki niebieski pasek, taki jakby listewka z wygrawerowanym logo firmy i to chyba się łączy z całym tym mechanizmem otwieranym, także to jest część tego całego chyba mechanizmu. Mi się bardzo podobają te turkusowe akcenty przy czarnej torbie. Uważam to za piękne połączenie, jeżeli chodzi o sam wygląd. Materiały oczywiście wodoodporne, tutaj z zewnątrz grube zamki. Wydaje mi się, że to długo posłuży i też te rączki, które oczywiście możemy spiąć rzepem, są takim satynowym nylonem, są z takiego satynowego nylonu zrobione bardziej. Się trochę świecą, nie są takie chamskie, zwykłe po prostu parciane, jakiś taki ripstop nylon czy jakiś taki zwykły. Z zewnątrz to jest taki bardziej zwykły nylon, natomiast Bardzo dobrze to się tutaj współgra z resztą. Także designersko tutaj, jeżeli Wam też na tym zależy, no to to też jest bardzo fajna opcja. To by było chyba na tyle, bo ile można gadać o torbach i tak jest długo. Sprawdźcie sobie, zostawię linki w opisie na sklepie F czterdzieści trzy, dystrybutor Fototechnika, który dystrybuuje Tenba. Tam są wszystkie te modele, możecie sobie sprawdzić właśnie te różnice między wielkościami, pojemnościami, wysokościami, przeznaczeniami. Także sobie to sprawdźcie. I to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za poświęcony czas i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Hej!